Dzień dobry. Witamy Państwa w pigułce wiedzy numer 2 z tematu wiadomości podstawowe. W pigułce tej przedstawimy Państwu podstawowe działania na wektorach. I zaczniemy od sumy wektorów. Sumą dwóch wektorów A i B jest wektor C, którego kierunek będzie przechodził przez punkt przecięcia się kierunków wektorów A i B. Długość wektora C wyznaczamy jako przekątną równoległoboku, którego bokami są wektory A i B. Zwrot wektora C zależy od zwrotów wektorów A i B. Dodawanie dwóch wektorów jest działaniem przemiennym, czyli zachodzi związek, że A plus B równa się B plus A. Mamy dwa wektory A i B. Przenosimy sobie równolegle wektor A. Na początek tego wektora A przenosimy równolegle wektor B i rysujemy równoległobok, którego bokami są wektory A i B. Wobec tego wektor C będzie przekątną, dłuższą przekątną tego równoległoboku. No i teraz, żeby wyznaczyć kierunek tego wektora C, przeciągamy kierunek wektora A, kierunek wektora B do przecięcia i przez punkt przecięcia kierunków wektorów A i B będzie przechodził nasz wektor C, który jest sumą wektorów A i B. Analitycznie sumę wektorów zapisujemy jako, czyli z wersorem I jest związana suma AX plus BX, współrzędnych AX plus BX, z wersorem J suma współrzędnych AY plus BY, a z wersorem K suma współrzędnych AZ plus BZ. Sumę wektorów możemy także narysować w troszkę inny sposób. Otóż przenosimy sobie równolegle wektor A. Do końca tego wektora A przykładamy, równolegle przenosimy wektor B i łączymy początek wektora A z końcem wektora B. I mamy wektor C. Ponieważ dodawanie jest przemienne, możemy zrobić to w drugą stronę. Czyli zaczynamy od wektora B, przenosimy równolegle wektor A i teraz łączymy początek wektora B z końcem wektora A. I mamy wektor C. Iloczyn skalarny. Iloczynem skalarnym dwóch wektorów A i B nazywamy skalar, czyli liczbę, którą obliczamy z następującego wzoru, gdzie A jest długością wektora A, B jest długością wektora B, tak, czyli mamy dwa wektory A i B. Przeciągamy kierunki tych wektorów do przecięcia, a kąt alfa jest kątem pomiędzy kierunkami wektorów A i B.
Analitycznie iloczyn skalarny zapisujemy sobie jako sumę odpowiednich iloczynów, czyli ax razy bx plus ay razy by plus az razy bz. Znając iloczyn skalarny, jesteśmy w stanie wyznaczyć kąt, jaki jest pomiędzy wektorami a i b z takiego wzoru. Iloczyn wektorowy. Mnożenie wektorowe jest działaniem, które dwóm wektorom a i b przyporządkowuje ich iloczyn wektorowy. Ten iloczyn wektorowy jest to wektor c. I wektor c jest prostopadły do wektorów a i b, natomiast zwrot wektora c określa reguła prawej dłoni. Reguła ta mówi, że jeżeli cztery palce, wskazujący, środkowy, serdeczny i mały, pokazują obrót od wektora A do wektora B, to kciuk pokazuje zwrot wektora C. Długość wektora C wyznaczamy z następującej zależności. AB to są długości wektorów AB. Kąt alfa jest kątem pomiędzy kierunkami wektorów A i B. Mamy iloczyn wektorowy, tak? Mamy i wektory A i B. Mamy kąt alfa pomiędzy kierunkami tych dwóch wektorów. Mamy wektor C, którego zwrot określamy w ten sposób, że przykładamy sobie cztery palce tak, aby pokazywały obrót od wektora A do wektora B. Wobec tego kciuk będzie pokazywał zwrot wektora C, który jest tutaj do góry. Tak, i tutaj widzimy, że ten wektor C jest prostopadły do kierunku wektora A oraz wektora B. Analitycznie iloczyn wektorowy zapisujemy jako rozwinięcie takiego wyznacznika, gdzie w pierwszym wierszu mamy wersory I, J, K, w drugim wierszu mamy współrzędne wektora A, AX, AY, AZ i w trzecim wierszu mamy współrzędne wektora B, BX, BY, BZ. I na podstawie definicji iloczynu skalarnego możemy stwierdzić, że jeżeli dwa wektory są do siebie prostopadłe, to ich iloczyn skalarny wynosi 0. Dzieje się tak dlatego, że w iloczynie skalarnym mamy kosinus kąta alfa, a kosinus dla kąta 90 wynosi 0. Czyli zerowanie się iloczynu skalarnego jest to więc warunkiem prostopadłości dwóch wektorów. Jeżeli iloczyn wektorowy dwóch wektorów wynosi 0, to wektory te są do siebie równoległe. Tak? Ponieważ tutaj w iloczynie wektorowym mamy sinus kąta alfa, wobec tego sinus kąta 0 jest równy 0. Zerowy iloczyn wektorowy dwóch wektorów jest zatem warunkiem równoległości tych wektorów.
Dziękujemy za uwagę.